Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiali o nożu fińskim, trochę zrobionym pod moją rękę. Zapraszam na materiał. Odkąd Emil pokazał na kanale, jak robi dla mnie nóż, w zasadzie nie robi, tylko oprawia, no to u mnie na skrzynce już w ten sam dzień wieczór pojawiły się maile. A proszę coś więcej o tym nożu powiedzieć. Emil, czyli Wiedźmin Knife, nie? Żeby była jasność. A proszę pokazać, a proszę to. Słuchajcie, mi się nie chce nawet na takie maile odpowiadać, nie? Emil powiedział w filmie, że to jest M95 CC Puukko. Ja tych noży używam od 4 albo 5 lat. Na kanale u mnie macie o tych nożach chyba z 5 materiałów, łącznie z wywiadem z człowiekiem, który ten nóż stworzył, czyli z Juha-Pekka Peltonenem z Finlandii, kapitanem fińskich rangerów, odpowiednikiem naszych jakichś tam Marines czy innych tam diabłów leśnych. I stworzył go właśnie dla tej formacji, dla fińskich rangerów. Jest to nóż regulaminowy, nie do końca regulaminowy, dlatego że każdy Fin ma ze sobą puukko. A czy ma ze sobą leuku, czy ma ze sobą puukko, to też mówiłem już niejednokrotnie w filmach, zależy od skąd pochodzi, bo jeżeli pochodzi z głębokiej północy, no to zazwyczaj ma ze sobą leuku, bo po prostu ludy sami no, używają zwyczajnie ciężkich noży, dlatego że oni muszą mieć jednym bije, drugim jem, nie? Natomiast jeżeli są z innej części Finlandii, no to używają innych puukko, natomiast ten nóż stał się nożem, to można powiedzieć, że regulaminowym. Czy Savotta na przykład to jest regulaminowy plecak fińskiej armii? No nie wiem, ale fińska armia go używa, bo pewnie był przetarg. No to tutaj może było tak samo, nie wiem. Nie wnikałem, bo mnie to nie interesuje, co tam Finowie używają i do czego, nie? Czym jedzą. Natomiast jest to dobry nóż. Jest to nóż stworzony przez człowieka, który ma pojęcie o nożach, bo jest Finem. Nie każdy Fin ma pojęcie o nożach, ale Juha-Pekka Peltonen, wierzcie mi, że ma takie pojęcie. Kolejna sprawa jest taka, że jest to nóż, który został stworzony, aby był prostym, wydajnym, wytrzymałym nożem, który nie powoduje zamarzania dłoni na rękojeści podczas pracy zimą tym nożem przez fińską armię, przez fińskich żołnierzy. No i tyle, taki był jego cel. Miał być lekki, miał być niezawodny i taki jest. Tym nożem generalnie można robić wszystko. No. Jest zbudowany z 1095. Czy to jest dobra stal, czy zła stal, no to nie wiem, to co musicie sami odpowiedzieć. Zależy, jak się ją zrobi. Tą stal akurat, czy tę stal akurat robi jedyna firma w Finlandii, która robi to na skalę przemysłową, czyli Laurin Metali. Laurin Corporation tak naprawdę. Była to firma rodzinna, w tej chwili jest to korporacja. Przyrost rokrocznie przychodów to jest 1 800 000 euro, więc to nie jest jakaś taka firemka pod tytułem robimy suweniry Ahti, Lappi czy Kauhava. Tylko to jest duża, duża korporacja, która wytwarza ostrza, notabene, które te Ahti, Lauri i Kauhawy mają, nie? Natomiast no korporacja. Jako że Juha-Pekka Peltonen był, czy mieszkał, nie wiem, czy teraz mieszka w Fiskars. Fiskars to jest znowu miejscowość w Finlandii, nie? Znana z narzędzi, no bo tam jest fabryka Fiskars, nie? No tak jak Mora jest znana z narzędzi, bo jest w szwedzkiej mieście Mora, nie? No to tam to działa mniej więcej podobnie. I pierwsze noże w ogóle Peltonena, które były chyba 7 lat temu, 7 albo 8 lat temu pierwszy Peltonen wyszedł i to był właśnie chyba M95, później wyszedł krótszy M07, a w tym roku na IWA miał M21 czy M25 miał premierę. Możecie zerknąć na mój kanał, to tam zobaczycie, ja nie pamiętam tych szczegółów. No to były pierwsze noże teflonowane, nie? Do dzisiaj są teflonowane, bo ten nóż, który ja mam, jest teflonowany. Natomiast są też noże, które są w powłoce z cerakoty. Cerakota to jest taki materiał, którym powłoka w zasadzie, materiał, nie? Którym powlekana jest broń. Noże możecie kupić w Łusce, łuska.pl, polecam, tam u Daniela. Daniela możecie poznać na moim kanale, też jest na filmie z Juha-Pekka Peltonenem między innymi, ale też na filmie z Bark Riverem, bo Bark Rivery też sprzedaje tylko Daniel w Polsce, nie? Także co, no tyle o tym nożu, a jak chcecie więcej, 5 minut, 15 minut, ktoś mi powie, że robię za długie filmy, no jak... A podobno nie ma głupich pytań, nie? Tylko się nie chce szukać.
No jeżeli chcecie coś więcej na temat tego noża, to odsyłam na mój kanał, odsyłam na kanał Emila, gdzie pokazał, jak ten nóż jest zbudowany. Zresztą u mnie też jest pokazany, jak jest zbudowany. Bo wszyscy się kłócili, że to nie full tang, nie? Na początku. Coś dziwni ludzie, nie wiem, co mają ludzie z tymi full tangami, że nóż musi być full tang, no ale okej. Macie też na kanale Leśny Relaks, gdzie Szymek zrobił rentgena temu nożowi, bo się już wkurzył, jak mu jeden, drugi, trzeci czy czwarty powiedział, że nóż nie jest konstrukcji full tang, tylko że to jest hidden, bo mu nie wystaje trzpień na zewnątrz, nie? No to zrobił rentgena i pokazał, że to jest full tang. To sobie możecie zobaczyć na kanale Szymka, tam porównuje Morę właśnie do Peltonena i do SE4HM. No, a zaraz Wam pokażę mój nóż, który zrobił dla mnie Emil i wytłumaczę, dlaczego zrobił go tak, a nie inaczej. Ok? Kręciliście kiedyś filmy na YouTube'a? Słuchajcie, ja nie wiem, jak Wam mam to pokazać. To jest takie drzewo, o, że to się wszystko łamie, ale tu jest taki kawałek, który chciałbym zrobić na smolną szczapę. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie, bo to trzeba przy samym tutaj uderzyć. O, raczej mi to nie wyjdzie w ten sposób, ale tak mi wyszło. No i teraz Wam coś pokażę. W jaki sposób można pozyskać prosto szczapkę. Tylko... Dobra. Jest to zrobione, musicie mi wierzyć. I teraz patrzcie, ile ta szczapka ma żywicy. Tutaj. No i chcąc rozpalić ognisko tak na bidę, to możemy zrobić to tak. O, że weźmiemy sobie trochę, zbierzemy, o, takich kawałków.
I będziemy próbowali, czy nam się to zajmie. Miejmy nadzieję, że tak. Teraz wy nie widzicie zaś tych kawałków, no bo ja trzymam to na drzewie, dobra. Zauważyłem, słuchajcie, że ludzie chodzą bokiem lasu, bo się boją wchodzić. A tu popatrzcie, co się dzieje w środku lasu. Patrzcie, jaki fajny cyglastopory. O, no już go wyjmiemy. Proszę uprzejmie. Salamandra, proszę Państwa. Obok niej znalezisko. I mój pies, który chce wytropić i zjeść salamandrę. Koza się przewaliła. Patrzcie, jaki wielki podgrzybek się schował, a tam drugi. To chyba Rejmirs powiedział, że bushcraft to zbieractwo i łowiectwo. To ja melduję, panie Reju Mirsu, 12 albo 10 kilo grzyba dzisiaj. No to i to wyszło panu Reju Mirsu mniej więcej tak. Do jajeczniczki nie będzie. Do barszczyku na Wigilię będzie. Do żuru na Wigilię będzie. Na pierogi wigilijne starczy. I jeszcze zrobię z tego sosik grzybowy ze śmietaną 30 i z piersią z indyka. Widzi pan, panie Reju Mirsu, jaki bushcraft w Polsce jest? Teraz parę słów o wiedźminowym wykonaniu noża. Czarny dąb. Piękny, nie? Poroże jelenia polskiego. Mosiądz.
No i niezawodne ostrze Sissipuukko od Juhy PK Peltonena. Bardzo dziękuję. Dostałem w prezencie od Juhy. Szanowni Państwo, Emil wybrał wnętrze, ponieważ jak wiecie, każda kość składa się z tkanki miękkiej i twardej. Emil tkankę miękką wybrał, czyli gąbczastą, a zostawił tylko tkankę twardą. Przez co musiał to czymś wypełnić, a wypełnił to epoksydem, żywicą epoksydową. Przez co nóż jest wyważony tutaj i jest, jak widać, niesymetryczna rękojeść. Zaraz wytłumaczę, dlaczego jest niesymetryczna i dlaczego Emil tak to wykonał. Dlaczego taka asymetryczna rękojeść jest fajna? Popatrzcie. Bo Emil zna moją dłoń, wie, w którym miejscu nóż leży mi w dłoni. Wiedział, gdzie go wyważyć w tym miejscu, nie? I ten nóż naprawdę trzyma się pewnie. Przy czopowaniu w żaden sposób nie wypadnie. Przy wbijaniu w żaden sposób dłoń nie zsunie się. Przy struganiu natomiast zobaczcie, jak wchodzą palce. No i to jest właśnie cała klasa. Jeżeli zaś chodzi o dobycie noża z pochwy, no to jeżeli on jest wyprofilowany, to można go dobyć zarówno z prawej strony, jak i z lewej strony, prawda? Pochew oczywiście oryginalna, z kółkiem. To jest kółko. Kółko powoduje, że nóż się nam w tej pochwie nie przesuwa w żaden sposób. Dodatkowo pochew możemy nosić pionowo, tak jak teraz, albo poziomo, ponieważ tutaj możemy przeciągnąć pasek który mamy dołączony do tej pochwy. Tak więc jak widzieliście, doświadczenie Juhy Pekka Peltonena spowodowało, że powstał wspaniały nóż fińskich rangerów, a Emil oprawił go niewątpliwie swoim kunsztem, który zdobywa. Ja znam Emila od 3 lat, ale tak jak mówię, Emil poznał zarówno to, jak pracuje nożami, jak i poznał moją dłoń, którą pracuję nożami, dlatego mógł wykonać tak wspaniały odlew dłoni. Takie porównanie do butów Biom, duńskich butów Eko. 268 tysięcy stóp musieli Państwo odlać, aby powstała wkładka i buty Biom. No, Emil robił to pod jednego człowieka. To wszystko, zostańcie w duchu. Nóż oczywiście będzie prezentowany podczas 10. spotkania Leśnych Ludzi.